Dzień dobry, Adam Pachura, witam Państwa w programie Rozmowa na temat. Dziś Państwa i moim gościem w studio jest Pan Marcin Haremza z Wrocławskiego Centrum Transferu Technologii Politechniki Wrocławskiej. Witam Pana.
Dzień dobry Panu, dzień dobry Państwu.
Panie Marcinie, spotkaliśmy się dzisiaj u nas w studiu, aby porozmawiać na temat szkolenia, które już niebawem w Dolnośląskim Inkubatorze Art Przedsiębiorczości w Bielawie. Ale zanim o samym szkoleniu, chciałbym się dowiedzieć, co to jest Wrocławskie Centrum Transferu Technologii.
Wrocławskie Centrum Transferu Technologii Politechniki Wrocławskiej jest to międzywydziałowa jednostka Politechniki Wrocławskiej, której głównymi zadaniami jest komercjalizowanie wyników prac badawczo-rozwojowych, czyli krótko mówiąc tego, co naukowcy wymyślą, żeby to przemysł wdrożył. Pośredniczymy również pomiędzy współpracą firm i naukowców, jeżeli firma ma jakiś problem, to znaczy nie może go sobie sama rozwiązać, szukamy ekspertów, którzy są w stanie rozwiązać tego typu problem. Zajmujemy się również kreowaniem międzynarodowej współpracy pomiędzy firmami z Polski i z szeroko rozumianej Europy i świata poprzez nawiązywanie bezpośrednich kontaktów handlowych pomiędzy tymi firmami. Doradzamy również w obszarze realizacji projektów badawczo-rozwojowych. Także to są takie trzy główne nasze działalności.
Wyjeżdżacie ze swoim doświadczeniem do dobrze rozumianej prowincji, bo szkolenia będą w Bielawie, w Oławie, w Świdnicy i w Nowej Rudzie. Pierwsze szkolenie szesnastego marca w Bielawie. Proszę mi powiedzieć, czego ono będzie dotyczyło?
Jest to szkolenie związane z wykorzystaniem wyszukiwarki Google w marketingu. Chcemy, aby firmy nauczyły się, jak przy wykorzystaniu Google'a pozyskiwać nowych klientów. W tym celu przygotowujemy takie szkolenie, które będzie bardzo praktycznie nakierowane na to, jak maksymalnie wykorzystać właśnie Google'a do naszych działań marketingowych.
Dla kogo przeznaczone jest to szkolenie?
Szkolenie jest przeznaczone dla mikro, małych przedsiębiorców z różnych branż. Tutaj nie ograniczamy się do jakiejś konkretnej branży. De facto każdy, który wykorzystuje Google'a albo który chce go zacząć wykorzystywać w jak najbardziej optymalny sposób, może z tego szkolenia wziąć udział.
Szkolenie jest bezpłatne, więc na, na to szkolenie pieniądze musieliście gdzieś znaleźć.
Tak, szkolenie dla firm jest całkowicie bezpłatne. Nie jest to również pomoc de minimis, także tutaj żadnych tego typu dokumentów nie będziemy wystawiać. Realizujemy projekt. W ramach W C T T realizujemy projekt Enterprise Europe Network. Jest to projekt finansowany przez Komisję Europejską i Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości. I w ramach tego projektu dysponujemy finansami, żeby między innymi organizować szkolenia dla firm.
Musimy teraz przekonać naszych widzów i przedsiębiorców, że warto na to szkolenie przyjść, troszkę bliżej o programie.
To może pozwolę sobie tak króciutko dla Państwa przeczytać agendę. Dlaczego właśnie Twoja firma może zarobić na Google? Chodzi o to, że nie musimy od razu wykładać bardzo dużych pieniędzy i zatrudniać profesjonalne firmy marketingowe, żeby zacząć wyszukiwarkę i program Google wykorzystywać do naszych celów marketingowych. Czym jest pozycjonowanie naturalne, czyli jak zrobić, żeby w sposób y, najbardziej przyjazny wykorzystać Google'a, żeby nasza firma była jak najwyżej w różnego rodzaju wyszukiwaniach. Jest to kluczowe pod kątem znajdowania nowych klientów. Jak przeprowadzić kampanię Google AdWords? I tu też nie chodzi o przeznaczanie na to olbrzymich sum pieniędzy, tylko jak to wszystko po prostu zoptymalizować i tak, żeby to przyniosło jak najlepszy efekt. Chcemy również troszeczkę porozmawiać na temat, przedstawić zagadnienia związane z analityką internetową. Czyli de facto, żebyśmy firmy, żeby wiedziały, czy jej działania w internecie przynoszą pożądany skutek, żebyśmy wiedzieli, ile mamy wejść na stronę internetową, ile osób przeczytało treść, która jest na naszej stronie internetowej, ile osób zainteresowało się materiałem, który tam umieściliśmy. To też będziemy chcieli Państwu pokazać, jak można to w prosty, samodzielny sposób, bez specjalnych właśnie firm zrobić. Wszystko będzie miało na celu bardzo praktyczne podejście, jak najmniej teorii, praktyczne podejście i przykłady z życia wzięte.
To kto będzie prowadził to szkolenie?
Szkolenie przeprowadzi pan Mateusz Biernacki z firmy Rekiny Sukcesu. Jest to wieloletni praktyk, który tego typu szkolenia już z nami robił i ma w tym duże doświadczenie. Natomiast na co dzień się zajmuje tego typu działaniami, także to będzie bardzo praktyczne jakby ukierunkowanie na przedstawienie możliwości wykorzystania Google'a.
A dlaczego postanowiliście tego typu szkolenia realizować poza Wrocławiem?
W ramach naszego projektu obsługujemy firmy z całego Dolnego Śląska. Natomiast wiadomo, że ponieważ jesteśmy we Wrocławiu, jesteśmy częścią Politechniki Wrocławskiej, najłatwiej nam dotrzeć do firm, które się znajdują we Wrocławiu. Tak samo tym firm z Wrocławia czy najbliższej okolicy najłatwiej do nas przyjechać na różnego rodzaju szkoleni, szkolenia czy inne przedsięwzięcia. Natomiast po, zauważyliśmy, że jest bardzo duży potencjał również na tak zwanej prowincji, jak to Pan nazwał, w miastach, które bardzo dynamicznie się rozwijają, które oferują dla swoich firm coraz więcej ciekawych inicjatyw i pomyśleliśmy, że właśnie zrobimy tego typu szkolenia z lokalnymi partnerami. W tym przypadku jest to Bielawska Agencja Rozwoju, Rozwoju Lokalnego, gdyż to agencja ma dostęp do firm, które są de facto na jej terenie. Więc poprzez tą agencję chcemy do tych firm dotrzeć. Drugi aspekt był taki, że wiadomo, że łatwiej też firmom z danego rejonu dojechać na przykład do Bielawy, niż specjalnie jechać do Wrocławia. Więc też, żebyśmy zoptymalizowali po prostu czas i jej, ich działalności, postanowiliśmy de facto nawiązać kontakty w terenie i z tą szkoleniem wyjść właśnie w teren.
A jakie było zainteresowanie tymi szkoleniami we Wrocławiu i jaki był tego efekt?
Zainteresowanie było bardzo duże, bo w sumie wzięło w tym szkoleniu udział około stu pięćdziesięciu firm. To było cykl szkoleń, to też nie było, że jedno szkolenie, tylko było kilka takich szkoleń na przestrzeni, na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech lat. Natomiast szkolenie też dlatego wybraliśmy to zagadnienie, ponieważ jest to temat dosyć ogólny, gdzie każda firma, która, tak jak powiedziałem, wykorzystuje mniej lub bardziej Google'a, może z tego skorzystać.
Zależało nam też przez to do jak najszerszego dotarcia do firm, które potencjalnie mogą być tym zainteresowane.
Panie Marcinie, to teraz konkretnie, w jaki sposób chciałby Pan przekonać naszych przedsiębiorców z regionu, że warto na to szkolenie przyjechać? Bo?
Szanowni Państwo, jeżeli wykorzystujecie narzędzia Google'a do swoich działań marketingowych, albo jeżeli chcecie je wykorzystywać w najbliższym czasie, jeżeli macie pewne praktyczne pytania, jak zoptymalizować swoją pracę, jak zrobić, żeby to było jak najbardziej efektywne, dlatego zapraszamy na to szkolenie, bo chcemy pokazać Państwu właśnie, jak sami możecie wykorzystywać te narzędzia z celem zwiększenia swojej konkurencyjności na rynku, celem pozyskania nowych klientów.
To powiedzmy teraz o szczegółach, ponieważ pierwsze szkolenie szesnastego marca w Dolnośląskim Inkubatorze Art Przedsiębiorczości w Bielawie. O której godzinie?
Tak, szkolenie odbędzie się w godzinie od dziesiątej do trzynastej trzydzieści. Z przewidziano też z przerwą kawową, czyli takim networkingiem. Chcemy od razu to połączyć z networkingiem, wymianą pewnych informacji, możliwością porozmawiania z ekspertem, który to szkolenie przeprowadzi. Jeżeli chodzi o to, jak się zgłosić na to szkolenie, to najlepiej wejść na naszą stronę internetową w w w kropka w c t t kropka p w r kropka e d u kropka p l i tam odnaleźć to szkolenie i następnie wysłać pewne podstawowe dane, to jest nazwa firmy, imię i nazwisko osoby, która będzie uczestniczyła z danej firmy oraz N I P firmy, do mnie bezpośrednio e-mailem, tam jest również e-mail do mnie i to jest minimum formalności, można powiedzieć, żeby w tym szkoleniu wziąć udział. Tak jak powiedzieliśmy, szkolenie jest bezpłatne, serdecznie zapraszam.
My oczywiście te wszystkie informacje opublikujemy na naszej stronie internetowej, żeby też link do Pana był bezpośrednio pod tym materiałem.
Tak.
Ja Panu dziękuję dzisiaj za spotkanie w studiu, a Państwu przypomnę, że Państwa i moim gościem był Pan Marcin Haremza z Wrocławskiego Centrum Transferu Technologii Politechniki Wrocławskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Panu, dziękuję Państwu.